Cześć kochani, witajcie ponownie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku towarzyszy mi mój Łukasz i mamy dla Was kolejny odcinek z serii kuchni. A co przygotowujemy dzisiaj, kochanie?
Łatwy, pyszny i prosty sernik z serialu Przyjaciele.
Zaczynamy! Pewnie zastanawia Was, dlaczego właśnie wybraliśmy ten przepis jako drugi do naszych kuchni. I tak sobie pomyśleliśmy, że skoro ruszyliśmy z serią już świąteczną na naszym YouTubie, to fajnie będzie przygotować właśnie sernik.
I may just sit here and have my cake all day. Just sit here in the hallway and eat my.
No bo jak dobrze wiadomo, święta bez sernika są świętami straconymi. Łukasz już zacznie przygotowywać rzeczy, o których zaraz Wam powiemy. W ogóle polecamy Wam, zanim zaczniecie wszystkie przygotowania, włączyć sobie piekarnik i już rozgrzewać go do 180 stopni, wiecie, żeby później nie za długo czekać na to, żeby się nagrzał i upiec pyszny sernik jak najszybciej. Jeśli chodzi o ten przepis, to tak, inspirowaliśmy się przepisem z naszej książki, którą dostaliśmy. Jest to polskie wydanie przepisów z serialu Przyjaciele, o której Wam już wspominałam w odcinku z Holem Friends i Harry Potter. Natomiast ten przepis też jest fantastyczny, który się tutaj znajduje na sernik. My jednak postanowiliśmy go troszeczkę podkręcić po swojemu. Zresztą mam wrażenie, że wiecie, w kuchni trochę o to chodzi, tak, żeby te przepisy, które gdzieś tam mamy, robić po swojemu. Także mamy tutaj świetny przepis. Jeśli będziecie zainteresowani, to w ogóle napiszcie do mnie na Instagramie, wyślę Wam zdjęcie tego konkretnie przepisu z książki. Natomiast my dzisiaj Wam pokażemy naszą wersję. Składniki są praktycznie takie same, może z maluteńką zmianą. Więc tak, tortownicę wysmarowaliśmy masłem i jest to ewidentnie robota dla Łukasza, bo ja tego po prostu nie cierpię. Tortownicę mamy wysmarowaną i teraz zaczynamy rozdrabniać herbatniki. W dużej misce najlepiej, żeby było wygodnie. No i możecie to zrobić albo ręcznie, albo widelcem, albo mikserem. My tak naprawdę przerobiliśmy już wszystkie metody i okazuje się, że najlepiej te duże kawałki najpierw pokruszyć ręcznie, a później skorzystać z takiego ręcznego blendera, miksera. My mamy taki blender chyba od 2 lat, on się bardzo fajnie sprawdza, bo ma końcówkę zarówno taką właśnie blenderową, jak i taką do mieszania ciasta. I niedrogi był, bo chyba stówkę kosztował czy coś. No i teraz Łukasz blenduje nasz spód, bo te herbatniki będą nam potrzebne, żeby blachę wyłożyć na dole jako taki spód do tego sernika. Będziemy za chwilkę roztapiać masło w kąpieli wodnej. A jeśli nie wiecie, co to jest kąpiel wodna, to najlepiej sobie przygotować garnek, do tego garnka nalać wody, ją zagotować i na górę położyć jakąś miskę. Do środka masło i w ten sposób fajnie roztapiamy masło i nie ma możliwości, żeby je spalić, więc to jest bardzo wygodne i fajne. Te masło będziemy za chwilkę wlewać do herbatników i dzięki temu powstanie taka mokra masa, nawet w przepisie było napisane, przypominająca piasek i faktycznie tak jest. I tym piaseczkiem będziemy wypełniać za chwilę naszą formę.
Jeśli chodzi o nasze stylizacje, to najpierw myślałam, żeby ubrać coś w stylu właśnie Friendsów, ale skoro na moim YouTubie zaczął się już content świąteczny, no to postawiłam na akcent świąteczny i jest to fartuszek pani Mikołajowej, ale nie zabrakło także akcentu friendsowego, naszych kubeczków. Ja mam taki ogromny kubek, który od Łukasza dostałam chyba 2 lata temu na herbatę, bo ja piję bardzo dużo herbaty. A Łukasz ma kubek, który kupiliśmy w tym roku w wakacje w Coffee Perku w Gdańsk Oliwa. Jest taka kawiarnia i też tam sprzedają właśnie ten nowojorski sernik z Przyjaciół. Jest taka kawiarenka, która jest zainspirowana właśnie serialem. Można usiąść na pomarańczowej kanapie, można zjeść właśnie sernik nowojorski, można napić się kawy w takich kubkach. Super. I oglądać oczywiście Przyjaciół w tle. Jak zdążyliście też pewnie zauważyć, mamy tutaj taką półeczkę. Patrzę teraz podgląd. O, mamy małą półeczkę, którą sobie tutaj zamontowaliśmy i położyliśmy nasz tablet i oczywiście w tle leci serial Przyjaciele. Co prawda nie ten odcinek z sernikiem, ponieważ już zaczęliśmy od nowa pierwszy sezon. Nie wiem, czy też tak macie. My zawsze oglądamy cały sezon. Ja miałam w zwyczaju nie oglądać w ogóle ostatniego odcinka, bo zawsze płaczę, <laughs> ale Łukasz teraz mnie przymusił i powiedział: ja chyba raz w życiu widziałem tylko to zakończenie, puść mi je w końcu. No i faktycznie obejrzeliśmy totalnie do końca, do ostatniej sceny. No i jak to u fanów Przyjaciół bywa, zaczęliśmy od pierwszego odcinka pierwszego sezonu i teraz chyba jesteśmy na końcu pierwszego sezonu. W międzyczasie Łukasz właśnie odmierzył 100 gram masła. My mamy akurat masło bez laktozy, ponieważ ja takie potrzebuję. Wrzucił mi 100 gram masła do miski i ja teraz będę kontrolować, żeby to się fajnie roztopiło. Wodę już wcześniej podgotowałam, żeby szybciej się masło roztopiło. Ok, w międzyczasie Łukasz przygotował nasz pyłek. <laughs>
Dokładnie, tu Wam pokażę.
Ważne jest, żeby to bardzo dobrze rozdrobnić, bo później będziemy tym piaseczkiem wykładać właśnie tą formę. Także to mamy gotowe.
I tak naprawdę to jest najtrudniejsza część. Jak będziecie mieć tą masę z herbatników i masła, to trzeba ładnie łyżką, zresztą zobaczycie na nagraniu, ładnie tą łyżką ułożyć ten spód. I to jest najtrudniejsza część. Potem już jest bardzo łatwo.
I trzeba mieć cierpliwość do tego.
Tak.
<laughs> Bo niestety to jest tak, że ta masa troszeczkę spada, a ważne jest, żeby te ranty też wyłożyć tą masą, żeby to fajnie później się złączyło z tym sernikiem. Chyba nie piekliśmy wcześniej, mam wrażenie. Może raz w życiu?
No przed tym może z jeden piekliśmy, tak?
No, ale często piekliśmy jakieś muffinki, jakieś babki cytrynowe, coś w tym stylu. Ja nie jestem najlepsza, jeśli chodzi o pieczenie. Łukasz jest o wiele lepszy, jeśli chodzi o pieczenie. Dlatego dzisiaj też jest ze mną w odcinku, <laughs> ponieważ ja bym z ciastem sobie absolutnie sama nie poradziła tak dobrze jak z Łukaszem. Okej, nasze masełko się roztopiło w kąpieli wodnej, także wyłączamy gaz. Świąteczne rękawice gotowe. I wlewamy to masło. Nie trzeba czekać, aż ono troszkę ostygnie, bo czasami proszą, żeby troszeczkę odczekać, ale nie. My od razu wlewamy do naszej masy i Łukasz będzie mieszał.
W ogóle na naszym ostatnim live'ie na Instagramie, a jeśli jeszcze nas nie obserwujecie, to koniecznie zajrzyjcie na dole, linki znajdziecie w opisie. Na naszym live'ie, kiedy układaliśmy puzzle 3D, odpowiadaliśmy na Wasze pytania i padło bardzo fajne pytanie, skąd się wzięła moja miłość do Harry'ego Pottera, czy Łukasz lubi Harry'ego Pottera. I teraz w sumie sobie pomyślałam, a skąd się wzięła moja miłość do serialu Przyjaciele? I jak tak sięgam pamięcią, to jak miałam 13 lat, chyba 12 albo 13 lat, to podejrzałam, jak moja mama ogląda ten serial i strasznie mnie wciągnęła ta historia, tym bardziej, że występuje tam Jennifer Aniston, a wtedy, jak ja miałam 12 lat, czyli dawno temu, <laughs> była ogromna moda na to, żeby czesać się i mieć fryzurę jak Rachel. Nie wiem, czy o tym wiecie, w Stanach dziewczyny w ogóle szalały, w Polsce też gdzieś ten trend przeszedł. I słuchajcie, ja też byłam taką osobą. Ja też poszłam do fryzjera ze zdjęciem Jennifer Aniston, żeby wycięła mi fryzurę na nią z serialu Przyjaciele. I faktycznie fryzjerka mnie tak obcięła. Nie mam chyba żadnych zdjęć tutaj w moim domu, raczej w moim domu rodzinnym mama ma jakieś zdjęcia. Miałam fryzurę na Rachel z pierwszego i drugiego <laughs> sezonu Przyjaciół.
Dobrze, że nie jak Monika z Barbados.
<laughs> No, z warkoczykami. A nie, to już było później. A także to taka ciekawa anegdotka i jakoś taka moja miłość się tam narodziła, bo i lubiłam Jennifer Aniston i w ogóle cała ta estetyka mi bardzo pasowała i później jak gdzieś tam miałam w życiu jakieś swoje takie tragedie, to zawsze mnie przyjaciele wyciągali i mówiłam to także na live'ie. U mnie jest tak, że mnie nie relaksuje muzyka, tylko mnie relaksuje w tle właśnie ulubiony serial czy ulubiony film. Niektórzy mają tak, że żeby się zrelaksować albo żeby się skupić w pracy, puszczają sobie muzykę. Ja lubię muzykę, uwielbiam muzykę lat 80., uwielbiam takie klimaty, natomiast jak ja w domu coś robię, czy sprzątam, czy gotuję, chociażby z Łukaszem, to my włączamy serial. Co jest w ogóle dziwne, bo Łukasza trochę na to wkręciłam, bo Łukasz był DJ-em przez wiele lat, był akustykiem, gdzieś tam dźwięk i w ogóle muzyka jest bliska jemu sercu, potrafi grać na wielu instrumentach, ja też gram na fortepianie, więc ta muzyka gdzieś powinna u nas przodować, natomiast jakoś tak nakusiłam. <laughs> Skusiłam Łukasza bardziej na oglądanie seriali. Jak widzicie, Łukasz teraz właśnie wypełnia brzegi.
Dobra, jak widzicie, tak, jak widzicie, to wam pokażę ładnie w kadrze. No niestety to jest ten moment, w którym trzeba poświęcić trochę czasu, swojej cierpliwości i ładnie tutaj łyżeczką ułożyć ten spód i brzegi.
O tak, zaczyna się robić bardzo smacznie, już zapach czujemy, już wrócił smak, także nie możemy się doczekać, bo ostatnio jak piekliśmy ten sernik, kochanie, 1,5 tygodnia temu?
Ja chyba dwa nawet.
Może i 2 tygodnie temu, jak piekliśmy ten sernik, bo mieliśmy ogromną ochotę.
To się okazało, że nie czujemy go niestety tak dobrze, a teraz już wyczuwam zapach masła, a nie ma nic lepszego niż zapach masła. Masełko z ciasteczkami, pycha.
I teraz tak wyłożoną blachę z tymi naszymi herbatnikami wkładamy do piekarnika.
Na 10 minut rozgrzanego do 180 stopni, przypominamy, na grzałki górna i dolna, nie na termoobieg.
Tak jest.
W międzyczasie, jak wrzuciliśmy nasz spód do piekarnika na 10 minut, postanowiliśmy przygotować masę, tak? I teraz posiłkujemy się przepisem, który mam zapisany na telefonie. W ogóle dziwne, bo ja zazwyczaj rzeczy zapisuję ręcznie, ale teraz mam w notatkach na telefonie zapisane. I już Wam mówię, jakie tutaj są dokładne proporcje. Najpierw sobie połączymy 900 gram tłustego twarogu, natomiast my zazwyczaj jednak dajemy cały kilogram, tak? Całe wiaderko wkładamy. 900 sobie zapisaliśmy, bo chyba wtedy mieliśmy takie wiaderko 900, albo mieliśmy po prostu resztkę po tym, jak coś wykorzystywaliśmy. No już nie pamiętam. Kilogram tłustego twarogu wrzucamy do miski i łączymy go razem z cukrem pudrem. Jeśli chodzi o cukier puder, to 230 gram.
Ok. Mamy 230, dokładnie 235, ale te 5 gram słodyczy myślę, że nikomu nie zaszkodzi.
No więc właśnie, to jest nasze gotowanie w tym stylu. A ups!
Wstępnie sobie to wymieszam łyżeczką, ale zaraz sobie założę na nasz mikserek
Tą drugą końcówkę, o której Wam mówiłam, właśnie idealna do miksowania ciast.
końcóweczkę do miksowania. I to, co Łukaszek lubi najbardziej.
<laughs> Łukaszek lubi najbardziej, jak robię jakąś polewę albo wiecie, roztapiam czekoladę, bo na przykład maczamy truskawki albo banan. To bardzo <laughs> Łukasz później lubi, jak zostawiam mu tą miskę z łyżką.
Ok, słuchajcie, warto to dobrze wymieszać, żeby cukier się połączył z serem bardzo dobrze na gładko, szczególnie jeżeli będziecie używać cukru w kryształach. My polecamy zdecydowanie cukier puder, no po prostu łatwiej się go miesza. Ok, 5 minut mamy jeszcze do naszego spodu, a co dodajemy dalej?
I myślę, że możemy kolejny składnik dodać do naszej masy.
Tam było śmietanka, tak? O ile dobrze pamiętam.
200 ml kwaśnej śmietany i mąki kukurydzianej 2 łyżki. Następnie do zmiksowanej masy dodajemy ekstrakt waniliowy, 2 łyżeczki tym razem, czyli takie do herbaty, i dodajemy 3 jajka oraz jedno ekstra żółtko. I akurat Łukasz ostatnio spróbował ubić te białka, bo wcześniej tego nie robiliśmy i faktycznie ostatnio wyszedł nam najbardziej puszysty, także polecamy ubić białka.
Białka.
I mamy 3 jajka i jedno ekstra żółtko. Ok, nasz spód się piekł przez 10 minut, wyłączamy, zerkam, czy jest zarumieniony.
Uuu, yes! Piekarnik dalej zostawiamy, żeby wciąż się nagrzewał, ponieważ za chwilę wlejemy do środka masę i po prostu wszystko razem będziemy piec przez następne 45 do godziny. Ok, wyciągamy spód. Jak widzicie, spód się pięknie zarumienił, a pachnie? Aaaa. <laughs> I tak zjadamy ten sernik sami. <laughs> Nie dzielimy się z nikim. Ciepłe, dobra, odkładamy na chwilę.
Dobra, ja w międzyczasie umyłem nasz mikserek, żeby nie miał tu żadnych śladów
Ciasta.
ciasta, w sensie sera, dlatego że będziemy ubijać białka na sztywno, klasycznie.
Przypominamy, 3 białka w misce, 4 żółtka w kubeczku.
Przepraszam. Do ubijanych białek odrobina soli. Niedużo. Ok, ubiliśmy sobie na sztywną pianę.
Yeah!
Tara!
A ja w międzyczasie muszę Wam się czymś pochwalić. Właśnie w tej chwili stuknęło 8000 obserwujących na moim Instagramie, a to oznacza, że będę miała dla Was rozdanie kalendarza adwentowego.
I to nie byle jakiego.
I to nie byle jakiego. Wczoraj pakowałam ten kalendarz adwentowy przez pół dnia. Oprócz świątecznych, magicznych rzeczy znajdzie się tam także coś z uniwersum Harry'ego Pottera, coś handmade, coś, co można zjeść, coś, co można sobie postawić i coś, z czego można skorzystać. Także niedługo wrzucę informacje na moim Instagramie. Koniecznie mnie tam obserwujcie i nie przegapcie tego, bo naprawdę bardzo jaram się tym i bardzo się tym cieszę, że jeden lub jedna z Was otrzyma ode mnie taki kalendarz adwentowy i każdego dnia będzie mógł otwierać jedną saszetkę, którą dla niego przygotowałam. Także obserwujcie szybciutko, linka znajdziecie na dole w opisie. W sumie jak wypuścimy ten film, to już pewnie zdjęcie z rozdania się będzie znajdować, ponieważ dzisiaj jest sobota, jak kręcimy ten odcinek, tak. A jutro wypuszczamy w niedzielę, więc już podejrzewam, że zdjęcie i zasady rozdania będą tam umieszczone. A, jaram się!
Dobra, my lecimy dalej. <laughs> 4 żółtka, pamiętacie? 3 z naszych białek, jedno ekstra wrzucamy do naszej masy. Ok. I teraz będziemy dodawać powolutku, mieszając czystą łyżką nasze ubite białeczka do masy serowej. Dwie łyżki.
I delikatnie mieszamy.
Chodzi o to, żeby nie utracić tej puszystości.
<laughs> W ogóle tutaj teraz w kuchni jest tak zaburzona perspektywa, bo popatrzcie, ja stoję na skraju kuchni i wygląda, jakbym miała głowę. Jakbym była wyższa o głowę od Łukasza, zobaczcie, a on jest w rogu i przez to jest perspektywa zaburzona, nie? Widzisz, kochanie, o co chodzi? Zobacz. <laughs> Ale im bardziej się przybliżam Łukasza, tym o, no właśnie. Niesamowite to jest. Często lubię oglądać takie różne filmiki. Jest takie muzeum nawet, tak? Że masz właśnie kadr w kształcie trójkąta, tak?
Tak. Tak.
I jest tak zaburzona perspektywa, że z jednej strony wyglądasz jak gigant, a z drugiej strony wyglądasz jak miniaturka. Widzę, że w naszej kuchni to działa. Możemy otwierać muzeum, kochanie. <laughs> No i tak jak Wam mówiliśmy, my lubimy dodać sobie do tego kwasku cytrynowego. Możecie wycisnąć świeży sok z cytryny. My akurat nie mamy, mamy kwasek, który właśnie w tej chwili będziemy dodawać. Jeśli nie lubicie cytryny, to pomijacie po prostu ten krok. My mamy kwasek z cytryny z Lidla oczywiście i tutaj nie mamy proporcji, tylko lejemy na oko i kosztujemy.
A ja ci łyżeczkę przygotowałem.
Łyżeczkę mi przygotowałeś? Nie, myślę, że na czuję to zrobimy.
Dobra.
Im bardziej lubicie cytrynę, jeśli lubicie, to tym więcej sobie jej wlejcie. My lubimy ogólnie cytrynowy smak, więc dość dużo jej możemy dodać. Kost próba najlepsze co?
I co jeszcze? <laughs> No to dawaj.
Ja lubię dużo cytryno.
Okej, myślę, że wystarczy.
Można też zrobić z malinami, z syropem malinowym, myślałam ostatnio. Na górę można polać czekoladę. O, ja no, lubię sernik. W ogóle, tak a propos, dlaczego też pieczemy ten sernik? Bo, dlaczego, <laughs> Łukasz? Na święta sernik zazwyczaj jest podawany z...
Rodzynkami.
O nie, jak można to tak zepsuć? Nie wiem, czy też tak macie. Napiszcie w komentarzu.
Rodzynki w serniku.
No. Napiszcie koniecznie w komentarzu, jakie wy macie odczucia, bo my z Łukaszem kochamy sernik, ale nie z rodzynkami. Jak to można tak zepsuć? W zeszłym roku dostaliśmy sernik upieczony przez moją przyjaciółkę Olgę i Olga zrobiła nam fajny serniczek, upiekła, przywiozła i Łukasz tak je, je, je i nagle trafił na rodzynkę i mówi: pyszny, ale czemu tam są rodzynki? A Olga zupełnie zapomniała, że my nie przepadamy za rodzynkami, zrobiła po prostu pod siebie.
Dobra, masa jest gotowa tak naprawdę. Przekładamy ją w tej chwili do tortownicy i tak naprawdę jest koniec.
Yeah!
Wkładamy do piekarnika na około godzinę. Polecam Wam zerkać.
Tak.
Nie wiem, każdy piekarnik wiadomo różnie piecze.
Tak.
U nas to jest około, wkładamy najpierw na 45 minut, sprawdzamy i potem przez 15 minut jeszcze zazwyczaj dopiekamy ten serniczek.
Dokładnie. Dokładnie. Żeby był z góry fajnie zarumieniony, to jest najważniejsze.
Tak, tak. Natomiast pamiętajcie, sernik, <laughs> ja mam serek wszędzie.
Masz serek!
Natomiast pamiętajcie, nie wolno otwierać serników w trakcie pieczenia, dlatego że upadają bardzo szybko.
Tak. Tak.
I druga sprawa, nie sprawdzamy serników próbą patyczka, dlatego że sernik jest ciastem mokrym i on tak naprawdę dochodzi dopiero kiedy stygnie.
Tak.
On jak się upiecze, zobaczycie, będzie puszysty, będzie miał piękną taki menisk wypukły, że tak fizycznie się wypowiem.
Tak, tak. Menisk.
A tak naprawdę koniec końców ta masa cała się zasklepi, stanie się taka sztywna i zwarta.
Ogólnie serniki robi się też na zimno z takiej masy twarogowej i wstawia się do lodówki, więc tutaj akurat nie chodzi konkretnie o to, żeby ten ser był upieczony, tylko żeby się fajnie z góry zarumienił i żeby stał się taki sztywny dzięki mące kukurydzianej, bo to mąka kukurydziana powoduje, że on sztywnieje.
Tak. Dokładnie. Dobra, ja myślę, że możemy przelewać naszą masę.
Jej!
Teraz nie wiem, jak to zrobić, do której kamery, ale chyba zrobimy to do tej kamery. To chodź, weź łyżkę. Trzymaj. Ja sobie stanę z boku.
Yeah! Oh yeah!
Lejemy. No, wyszło sporo.
Tak jak zawsze. Dobra, daj mi teraz, bo ja potrzebuję sobie trzymać i zrobimy...
Tak jak...
Trzeba wygrzewać to całe dobro. O, widzisz i teraz jaka ja jestem malutka, a jaki ty jesteś wysoki? Niesamowite to jest, nie? Niesamowite. A stoimy, no ile tu jest między nami?
Pół metra, no.
30 centymetrów? <laughs> Niesamowite to jest. Jestem malutka teraz. O tak, nic się nie zmarnuje u Zarków. Spokojnie, Łukasz zaraz potraktuje tą miskę po swojemu, czyli z łyżeczką i herbatniczkiem. <laughs> Taki sobie aperitif robisz, kochanie. To ja ci tak mocno tu już nie wygrzewam, tylko zostawiam ci. No i wiecie, co robimy? Można to wygładzać łyżką w ten sposób.
Nie trzeba jakoś super idealnie, to nie ma być gładkie, pamiętajcie.
O, tak. Dokładnie.
To jest takie bardzo naturalne ciasto, jak ja to mówię.
Tak.
Ono ma być pęknięte.
Dla laików. <laughs> Tak, można troszeczkę w nim powstrząsać, żeby to opadło, ale my tego nie robimy, bo nie chcę, żeby te boki odpadły.
Tu chodzi o smak, tu chodzi o to, jak... Tak, opadają wtedy nam herbatniczki, więc staramy się tego nie robić.
Dokładnie. Oh yeah!
I sami widzieliście, to jest bardzo, bardzo prosty przepis tak naprawdę.
Prosty, szybki i naprawdę za każdym razem wychodzi, więc jeśli nie potraficie piec, nie lubicie, to Wam wyjdzie. Polecamy na święta, zaskoczycie rodzinę, przyjaciół i upieczecie taki serniczek. No ile nam to zajęło? Zaraz zobaczymy na odcinku, <laughs> będziemy widzieć 20 minut nam to zajęło, pół godzinki.
No, powiedzmy pół godzinki. Dobra, kochani, wkładamy, tak jak Wam mówiłem, polecam na początek 45 minut, temperatura taka sama jak przy herbatnikach, 180 stopni, górna, dolna grzałka, gdzieś na środek.
Okej, wkładamy.
No i czekamy.
Wkładamy!
Zobaczcie to! Już trochę oczywiście oklapł. Po równej godzince wyciągamy nasz sernik z serialu Przyjaciele. Podsumowując, przygotowanie sernika zajęło nam mniej więcej 30 do 35 minut.
Dokładnie.
W piekarniku piekł się równą godzinę, przynajmniej u nas, na dwóch gałkach w temperaturze 180 stopni. I teraz tak, możecie go ozdobić jak tylko macie ochotę. Możecie rozlać gorącą czekoladę na górę, żeby ona się fajnie zastygła. Możecie na górę dać maliny, możecie dać, tak jak ja na swoim akurat kawałku, skórkę cytrynową. To był nasz drugi odcinek z serii kuchni filmowo-serialowych. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, jak Wam się podobało, co chcielibyście, żebyśmy następnym razem dla Was ugotowali albo upiekli. Pamiętajcie o i kciukach w górze.
W subskrypcjach.
I widzimy się wkrótce. Do zobaczenia. Hej!